Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj chciałem rozegrać sobie taki scenariusz dość niestandardowy, już coś od dłuższego czasu za mną takiego chodziło. Mianowicie Quick Battle, ale ja gram samą piechotą, komputer z samymi czołgami. No oczywiście nie chodzi mi o samą piechotą, że tylko piechotą, nie wiem, że same karabiny, tylko nakupywałem sobie tu oczywiście działa przeciwpancerne, ciężarówki, tego typu sprawy, ale nie mamy żadnych jakichś czołgów, half-tracków, nic takiego. Natomiast wróg dysponujemy samymi czołgami. I jestem po prostu ciekawy, czy uda mi się coś takiego rozegrać, jakie będą tego wyniki. Jeszcze na dodatek, żeby utrudnić sobie sprawę, wybrałem taką mapę bardzo otwartą, dużą, rozległą, no idealny teren dla czołgów, można powiedzieć. Pogoda jest dobra, widoczność jest dobra, no więc zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mamy tutaj takie cele jak farma, autostrada i wzgórze, winnice. Plan wymyśliłem sobie taki. Mam kompanię dział przeciwpancernych siedemdziesiąt pięć i taką osłabioną kompanię saperów, ale wzmocnioną pancerz, pancerszrekami. Plan wymyśliłem sobie taki, że jeden pluton dział przeciwpancernych zajmie tutaj tą linię drzew. Będzie widział tam już czołgi zjeżdżające ze wzgórz. Drugi pluton zajmie flanki farmy oraz jeden z plutonów saperów wejdzie na farmę. Być może jeśli będą próbować tutaj wjeżdżać czołgami, no to pancerszreki dadzą sobie radę. Trzeci pluton natomiast zabezpieczy i szosę, mniej więcej w tych rejonach, i winnicę wraz z jednym plutonem piechoty, zaś trzeci pluton piechoty spróbuje podejść tym lasem i uderzyć z flanki na winnicę. Więc taki jest plan. Zawsze miałem problemy w, w drugim C M-ie z użyciem dział przeciwpancernych. Zawsze, ale to zawsze. Rozstawienie jeden przecinek osiem minuty. No, nigdy nie odnotowałem na nich jakichś większych sukcesów. W C M-ie jedynce, no pamiętam, że lepiej spełniały swoją rolę. Albo po prostu człowiek nauczył się z nich korzystać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Może dzisiaj jest ten najwyższy czas, żeby się nauczyć. No nic, zobaczymy. Albo będzie łomot, albo epicki sukces. Także zapraszam. Aha, co ważne jeszcze, o czym nie wspomniałem, to To, że mamy, mamy... Ale jak wam to pokazać? Dobra, nieważne. Wybrałem w, w opcjach zakupu dwa, dwa sztukasy w wersji G. To są te z działkami trzydzieści siedem milimetrów do niszczenia czołgów. Mam nadzieję, że jakoś nam tutaj pomogą. Zobaczymy, jak one się spiszą. Chciałbym odnotować ogromny sukces. Druga minuta walki, żaden z moich pojazdów się nie zakopał. Okej, tutaj pierwsze nasze działa już się rozładowywują. Póki co nie widać jednostek nieprzyjaciela, to dobry znak. Oby udało nam się rozstawić działa, zanim wykryjemy wroga. I oby one miały dobre pole ostrzału, tak jak myślę. Tak jak zaplanowałem. Oho, tutaj już coś się dzieje. Nasze samoloty wchodzą prawdopodobnie do akcji. Ale wróg ma opelotkę. Nieciekawie. Mamy pierwsze wykryte jednostki nieprzyjaciela. Nie wiem, kto ich namierzył. Tutaj. Tutaj działo. W ogóle piękne dźwięki tych samolotów szturmowych. Normalnie. Ja się nie dziwię, że w rzeczywistości samoloty szturmowe musiały naprawdę siać panikę. No dobra, aby nasze działo nie zostało zauważone, aby się rozstawiło, tutaj dojeżdżają kolejne ciężarówki. Tam wyszedł już sztab kompanii, będzie zajmował wzgórze. Piechota też porusza się do przodu, zmęczona, trzeba będzie ją zwolnić. Tutaj oczywiście coś, czego nie rozumiem. Tu kazałem ustawić się tutaj, działo poszło tam. Dlatego nie mówiłem, że nie potrafię posługiwać się tymi działami normalnie w, kombat w C M dwójce. Dla mnie to jest jakaś porażka. No ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne działo samobieżne wykryte. Cholera, tutaj nie zdążyła rozstawić się nasza artyleria. Mam pytanie. Czy ktoś tu gdzieś widział moje działo? W poprzedniej turze jeszcze gdzieś się tu prowadzili, teraz nie wiem, rozłożyli je na czynniki pierwsze i je przenoszą, nie wiem, w, skrzy- w skrzynkach czy, czy, czy jak? Wzięło i znikło. Wrogie czołgi są już bardzo blisko, a jeszcze żadne z naszych dział nie jest gotowe. Tutaj nawet za, zamiast się rozstawiać, te ciężarówki cofają się. No kiepsko, kiepsko to wygląda.
O nie! Zniszczyli nasze samoloty. Przynajmniej jeden. O nie! A tak na nie liczyłem. No będzie kiepsko. Mam pierwszy raz stawione działo. W otwartym polu widzę, lepiej to działa. Może coś uda mu się wykryć. Widzę, że lewą flanką tak niechętnie idą, na co bardziej liczyłem. Idą prawą flanką. Tutaj idzie troszkę gorzej. No zobaczymy. Nasze działa już widzą jednostki nieprzyjaciela, ale jeszcze nie, roz-, nie są rozstawione. Nasza piechota zajmuje tą farmę. Ustawiłem ich tutaj za murami, w razie by Ruscy próbowali wedrzeć się do środka, aby zająć tutaj cel. To dostaną się w ogień pancerszreków bądź pancerfaustów i piechota może zawsze ich obrzucać jeszcze ładunkami wybuchowymi. Pierwsze straty. Wykryli nasze działa przeciwpancerne. Prawdopodobnie jeszcze te nierozstawione. Albo nasze ciężarówki. No nie wiem, na razie na tej odległości ogień jest tak rozproszony, że nie wiem, do czego strzelają. Kolejna ciężarówka oberwała. No ale tak, ciężarówki to na razie największe cele, które są, z... które są w stanie wykryć radzieckie wojska pancerne. Oby nie wykrywali dział tak szybko. Oho. Ktoś już do kogoś strzela. Świetnie, nasze działo weszło do akcji. Ej, jest dobrze. Chłopaki strzelają. Ta, patrzcie, pierwszym strzałem, super. Jest dobrze. Patrzcie, biorą na cel następnego. Cholera, koniec tury. Ale tam widzę, piechota ostrzelała ich. No i właśnie, tej... Ach! Patrzcie, kropnął go, kropnął go. Zebrał! Super! Ej, ja tu widzę szansę. Mamy szansę. Ja myślałem, że to będzie po- nasz pogrom, ale to nie wygląda tak źle.
No ślicznie. Oby tak dalej. Tutaj chłopaki namierzyły następne działo. Będzie dobrze, będzie dobrze. Będzie źle. Nie po drzewach. Następne drzewo, ja pierniczę. Pięknie. Mogliby tak za pierwszym razem. No i widzę, że tutaj też chłopaki włączają się do akcji. Kropnęli tam coś w lesie. Świetnie. Tutaj w lesie mamy sztab kompanii. Wykrył radzieckie czołgi T trzydzieści cztery na prawej flance. Gdyby przeszły przez garb, zajęłyby się na nimi nasze działa. Ej, ale spokojnie, oni i tak chyba widzą ich? Tak, dobra, zajmą się, zajmą się czołgami nasze działa. A po drugie, nasza piechota już podchodzi tutaj do lasu, więc myślę, że pancerszreki tutaj już na takiej odległości stu trzydziestu, no zbliżymy się stu metrów, poradzą sobie z wozami radzieckimi. Tutaj nie wiem, co sztuczna inteligencja miała na myśli, wjeżdżając wozami do lasu, ale nasza piechota sobie radzi. Świetnie. Obrzucała działo samobieżne granatami. Nawet chyba nie użyli pancerfaustów. Nie. Piękna robota. Załoga załatwiona. Oberwało jedno z naszych dział, ale trafili działo samobieżne, które było za to odpowiedzialne. Dobrze. Chłopaki wytrzymali. Nieźle. Bardzo ładnie zaczyna to wyglądać. Nie spodziewałem się takich efektów. Tutaj teciak do kogoś wali, ale nie wiem do kogo. No nie, jak oni strzelają, no to jest żart po prostu.
No żart. I powiedzieć, że byli weteranami. No dobra, ale nasza piechota już tu się zbliża. Nasze pancerszreki. Zaraz będziemy walczyć tutaj z tymi jednostkami. Nasza piechota wykryła działo samobieżne. Wjechali do lasu. Niezbyt mądrze z ich strony. Nasze chłopaki nie grzeszą celnością. Nie grzeszą bardzo. Cudem jeszcze nie zostali zauważeni. Zobaczymy, czy uda im się zniszczyć działo samobieżne. To jest pewnie wina zmęczenia. Oni biegli tutaj w ten rejon. trzydzieści metrów, tylko trzydzieści metrów. Pięknie. Jak nic w amunicję. To mi się podoba. Nasze działo wykryło opelotkę. Strzelają przez korony drzew. Ale może, może ustrzelą. Zobaczymy w następnej turze. Tutaj piechota powoli dociera do celu, ale robimy to powoli, ponieważ jest zmęczona i damy jej tu jedną czy dwie tury na odpoczynek, żeby mogła wypoczęta wejść do akcji tutaj na prawej flance. Jeśli będą wypoczęci, no to na pewno będzie lepsza celność. Widzieliśmy to po tym pancerszreku. Dopiero za trzecim, za trzecim strzałem na odległości pięćdziesięciu metrów trafili. No. Nie możemy sobie pozwalać na takie błędy. Tymczasem nasz P-Panc zniszczył opelotkę. Świetnie. W międzyczasie widzę, że wykryli drugą opelotkę i też już ją załatwili. Ale się znęcają, no dobra. Jacy zadowoleni! W sumie ja też. No nie. Nasze działa więcej strat zadały naszej piechocie niż przeciwnik. Ale nadrabiają. Nasza piechota w tym lesie już trochę wypoczęła, szczególnie jeśli chodzi o sekcję ręcznej broni P-Panc. Ich zadaniem teraz będzie zapolować na tego teciaka w tym lasku i tamtego Scout Cara. Jeśli to by się udało, to moglibyśmy już zająć ten cel.
Także będziemy w to lecieć. Nasi chłopcy zau- zauważyli teciaka. Pierwszy strzał niecelny. Ma otwarty włas. Mam nadzieję, że dowódca szybko nas nie zauważy. Bo będzie bryndza. Drugi strzał w kasztany. Niedobrze. Trzeci strzał też po drzewie. Ale dowódca się schował. Teraz teciak będzie ślepy. Możemy, może go tu jakoś przyskrzynimy. Coś tu jebło. Ale nie wiem skąd. Wykryło nas działo samobieżne. Mamy straty, niedobrze. Tutaj musimy poradzić sobie ręczną bronią przeciwpancerną, ponieważ nasze działa nie mają tutaj zasięgu. Nieprzyjaciel jest tutaj za wzgórzem. Patrzcie, pięknie, nareszcie. Zauważyłem ciekawą mechanikę. Oni już nie mieli amunicji, ale dzięki temu, że kazałem czołgać tutaj drugiej sekcji, to tak jakby oni dali im swoją amunicję. No i super. Teciaka mamy z bani. Został nam tu jeszcze Scout Car i S U siedemdziesiąt sześć. Świetnie. Dobra, będziemy coś kombinować. Psia krew. To nie był najlepszy pomysł ruszyć tędy piechotą. No nie. Na lewej flance też postanowiłem ruszyć piechotą, żeby okrąż-, okrążyć przez ten las S U siedemdziesiąt sześć. Ale też przez to ponosimy straty. Musieliśmy przebyć tutaj otwarte pole. Potrzebuję szreki tutaj na prawej, żeby okrążyły. Cholera, okrążyły przez ten las, no. No niestety. Tutaj jeden z moich plutonów znalazł taką fajną, fajne zagłębienie w terenu. Aktualnie poruszamy się nim i spróbujemy okrążyć i te S U siedemdziesiąt sześć i być może ruszymy jeszcze stąd na prawą flankę.
Świetnie, nasze sztukasy niszczą już zniszczone oddziały pancerne wroga. No w końcu coś się może zacznie dziać. Nasze działo namierzyło. Coś trafili. Ej! Coś się dzieje. Trafili tego dziada. Dobrze. Wzorowo. Nie wiem, co im się odwidziało, ale po kilkunastu minutach w końcu w końcu coś się wydarzyło. Tutaj postanowiłem ruszyć się sekcjami pancerszreków pod osłoną mojej piechoty na tego scoutcara. Piechota, o, nawet ustrzeliła obsługę K M u. Scoutcar wycofuje się. Dobrze by było jeszcze, jakbyśmy zajęli tą winnicę. Wtedy dostaniemy punkty i być może jeszcze nawet wygramy tą walkę. Mimo że nie zniszczymy wszystkich pojazdów nieprzyjaciela. Wykryliśmy następnego S U siedemdziesiąt sześć. Ostrzał nasz sztab. Co tu się dzieje? Jedno z naszych dział zniszczyło Scoutcara. Świetnie. Zajmiemy winnicę. Nie gadaj, że Shrek nam to ustrzelił. A jak pięknie. Bardzo dobra robota, bardzo, bardzo dobra. Tutaj jeszcze musimy pobawić się z załogami radzieckich czołgów, ale myślę, że to nie będzie duży problem. W centrum ruszyłem i ja, i nieprzyjaciel. Więc będzie zaraz ciekawie. Cholera. Bardzo ciekawie. No i nie uwierzycie w co, co się wydarzyło. Ruscy się poddali. German Total Victory. Na samych działach przeciwpancernych. No jestem w szoku, że nam się to udało. Ile ich zostało? Jedna opelotka i raz, dwa... Dwa działa samobieżne. No i po kolei. Na tym paku Scout Car dwa S U siedemdziesiąt sześć. Na tym dwa S U siedemdziesiąt sześć Half Track. Na tym jeden S U siedemdziesiąt sześć. Na, na tym S U siedemdziesiąt sześć.
Na tym jeden i na tym aż trzy. I dwa half-tracki, dwadzieścia sześć strat zadanych. No gościu zmiażdżył po prostu. No słuchajcie, podszedłem sobie do tej walki tak bardziej eksperymentalnie. Nie sądziłem, że coś uda nam się tu ugrać. A tutaj jestem zaskoczony. Dzia- samymi działami przeciwpancernymi daliśmy radę na boju spotkaniowym. My się wcale nie broniliśmy, musieliśmy zająć jeszcze punkty zwycięstwa, co nam się udało. Pancerszreki, trzeba przyznać, przydały się, ale no, w porównaniu ze stratami, jakimi zadały działa, no to to jest pikuś. Działa przeciwpancerne, co zauważyłem. Bardzo fajna szybkostrzelność. Ciężko je zauważyć, jeśli już są rozstawione. Tylko jest właśnie problem z tym ich rozstawianiem. No, nie wiem, czy to jest zabugowane jakoś, czy po prostu coś symuluje, no ale sami widzieliście, jest z tym tragedia. Gdzieś tam te działa znikają, idą naokoło, ale gdy są już rozstawione, no to no robią, robią nieprzyjacielowi pod górkę, robią swoją robotę, trzeba przyznać. Komputer nie wygrał, nie wybrał jakichś sił ciężkich, nie wiem, isów dwójek, T trzydzieści cztery, był tylko jeden. Ale ja i tak wybrałem paki czterdziestki siedemdziesięciopięciomilimetrowe. Ja myślę, że z teciakami tak byśmy sobie na lekko poradzili. Z isami mogłoby być trochę ciężej, ale też przy tej punktacji nie byłoby ich tak dużo, więc może jakoś dalibyśmy sobie radę. No, w każdym bądź razie udało się. Mamy totala. Sami wyciągnijcie sobie resztę wniosków. Jeśli wam się podobało, no to dajcie tego lajka. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia.